Kurwa, ty chuju jeden. To kurwa, ja tu było, to zabieraj to.
Ja! Ty to zabieraj!
<laughs> Zabieraj to!
Zabieraj to!
Zabieraj to, kurwa. Kurwa, ty chuju jeden.
Cześć.
Kurwa. On mi czyta w myślach.
Co kurwa?
Mam cię na kamerze.
Co?
Record video.
Record video. To się kameruje.
Record video.
To się nagrywa.
Pokaż zęb. Magister spawie. Tutaj ciepło ma być trzymane. Spawarka emituje ciepło, a otwierając te drzwi, to mi kurwa spierdala to ciepło. Robotę byś się wziął. Już ma, ile mamy już subów? Ze sto dwadzieścia chyba, nie?
Więcej.
Robimy specjal. Szymon dzisiaj kurwa robi fikołka na lodzie, na mrozie, na wodzie.
Tak. To ci pokażę. Wchodzisz tu i klikasz subskrybuj.
YouTube.
Dzisiejszy zakres prac, proszę mówić.
Wydech, podłoga, kurwa i nie wiem, no. Posprzątałem na razie na podwórku trochę. Na razie posprzątałem na podwórku. Będę chciał, żeby kurwa Adaś przyjechał. To się weźmie od razu te najazdy odwiezie, ten kurwa dźwig do silników. Śmieci by się wywiozło kurwa w pizdu. I tyle. Więc może się uda to, wiesz, odpalić w niedługim czasie.
A jakieś okulary masz w ogóle?
No, no nie ma, to jest, to jest robota. Ja się go spytałem, czy ma jakieś te...
Oczy na spawacza, nic nie wpadnie. <laughs> Widzisz mnie? Wi Widzisz mnie?
Widzę, widzę się, widzę.
Ale proszę. Jest dobrze po podstawione, wszystko jest wspaniale.
A właśnie, bo jak czekaj. Dobrze, ale skoro magister tutaj robi przy kurwa tej stronie, to ja mogę kurwa podłogę mierzyć przy tej stronie. Jak to trzeba będzie ciąć.
Auto proszę, siedzi kurwa. Aligator się przeciśnie.
Siema.
Halo.
Kurwa, jeszcze to, to gówno tu leży. Czekaj, bo to na odwrót, kurwa, do góry nogami. Tako. Okej. No zamykaj Szymek. No i on tak o gdzieś szedł mniej więcej. O kurwa. Szymek, weź mi to przytrzymaj jakoś. Ten wieszak od dołu musisz go chycić. Widzisz tę gumę?
Czekaj, czekaj, bo nie chcę zajebać.
Widzisz tą gumę, co ja ją trzymam? Trzymaj ją tak.
No ja ci trzymam, a ty sobie możesz to przykręcić czy jakkolwiek chcesz.
Dobra, trzymaj się. Opuść, no. Pi razy oko jest chycony. Tak to było oryginalnie, znaczy oryginalnie, wcześniej.
Dawaj, zg zgrabne paluszki.
Chycony. Chycony. Najszybsze palce na dzikim zachodzie.
Eee.
Dzisiaj wygląda jak Yeti. Z gówna chcesz tu kwity lepić? Proszę mnie nie nagrywać, jak na, nawijam kaskę. Jebany dobry jest, kurwa. Ale najlepiej jak on spawie, on tak, kurwa. Przymierza i jak klika to. Dobra, przymierza i klika. Przymierza, klika. Kurwa, Chińczyk. Czy,
Jesteś z Chin czy co?
czy ty jesteś z Chin, czy co? Ty jesteś jakiś Chińczyk.
To ty chyba Chińczyk jesteś.
Jaki Chińczyk.
Chińczyk jesteś.
Dotknij tam paluszkiem.
Naklejeczka ładna raz.
Ale w sumie jak jest teraz zderzak zdjęty, to ja mogę ten dyfuzor trochę pociąć.
Naklejeczka ładna tu.
Szymek, daj mi Google.
Google, Google. Daj mi Google.
Google.
Google, Google, Google.
Michael Google. Po macku łapie tu za łodygę. Radio Gruz i Szymon jest. Twój ulubiony D J. Dobra. Gdybyś tylko siedział, ja zrobię porządnego vloga. Pokażę naszym widzom prace, jakie postępują w tej chwili. Latarynkę potrzebuję. O.
To na odwrót ją trzymasz, kurwa.
Jak widać, dziura będzie dzisiaj zaspawywana. E, tam widać, gdzieś magister działa z wydechem. Wydech jest jeszcze ściepnięty. Natomiast tutaj już widać Y pipę. E, custom D I Y, samoróbka. Takie kurwa widzisz, buty fajne. Na to będzie nachodziła rura. Na rurę dopiero będzie szła obejma elastyczna i będzie szło wyjście do reszty. Tam nawet widać, proszę bardzo, katalizator. Tak, E trzydzieści sześć wyposażone w katalizator. Takie cudy jeszcze istnieją. Ale spokojnie, to tylko na przegląd.
Dobrze to mówisz.
Co?
Jacob z kanału y, Gruzzers. Dzień dobry, przywitaj się.
Witam szanownych państwa. Ze mną Szymon z kanału Gruzzers. Kam- kamera na Szymona może.
Simon.
Czemu zawsze kamera jest na mnie?
Witam.
Ciebie, ciebie, ty, ty,
<laughs> Bo, bo dzisiaj reportaż z Jakubem.
ty, samochód dalej nie odpala. Eee, problemy są techniczne. Techniczne i różne inne. Aktualnie magister spawa tłumik. Planuję rozkład wydechu, układu wydechowego. No co, no. Podłoga, wydech.
Dobrze, ale teraz moje pytanie takie jest.
Tak. Jakie?
Co jeżeli auto odpali? To co wtedy?
To odpali, nie? To by fajnie, nie?
I, i wtedy jedziemy już.
Patrz. Teraz musisz tylko na tym stanąć. Stań na tej blaszce. Ale musisz stanąć tak na, ty, na tych liniach bardziej, Szymek.
Tak?
Okej.
Pod jakim kątem? Na oko!
<laughs> No na oko robię, a co kurwa, czekaj. Bo tam później to było jeszcze bardziej zagięte, to było bardziej zagięte tu. A tam był taki profil choćby. Podłoga jest w trakcie roboty, już płyty kurwa na zamówienie żeśmy doginali. Zapraszamy do zakupu. E, milion złotych.
Allegro, Allegro, Gruzer, sklep, zapraszamy.
Tak, ale go sklep, dobra. Doginany młotkiem kurwa przeze mnie, on tam stał na tej blaszce.
Generalnie mamy tak, gwarancja najniższej jakości i gwarancja <laughs> najdroższej ceny.
<laughs> Najwyższej ceny, gwarancja najwyższej ceny i najniższej jakości, dokładnie. Blacha jak z papieru, kurwa, żeby jeszcze szybciej zgniła niż oryginalna.
Redukcja masy.
<laughs> Dokładnie. To będzie krzywo. W ogóle nawet nie trzeba spawać, to się na wkręty przypierdala i tyle.
A, a po co? A to nawet wkręt, wkrętów do metalu nie trzeba, bo do drewna.
<laughs> Tak, i, i później nawet tych, tych ostrych końcówek nawet nie szlifujesz. W razie wypadku się po prostu ponabijasz na nie, nie? Wiesz o co chodzi.
To też fajnie.
No kurwa, prawie jak oryginał, ale nie do końca. Ale kurwa dobrze to nawet siadło, dobrze to wyliczyłem. Całkiem.
No, tu dobić trochę młotkiem, bo będzie dobre.
No ale to już trzeba będzie dobić chyba przy spawaniu bardziej, wiesz? Teraz to już będzie git. Wiesz, jak on już to pochyta tu, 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 tam, gdzie to jest dobre, to to się po prostu podogina, nie?
Tu, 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 tu.
Podłoga do trzy sześć, kurwa. Dobra robota. I trzeba go zrobić tak, żeby on był też na równi z tym, ze zderzakiem, wiesz o co chodzi. Trzeba go by było wyciągnąć trochę do zewnątrz. Zresztą tu nie wyjdzie już dalej, co jest. Czemu on nie idzie? Kurwa, on nie pójdzie dalej, bo tu już jest chyba coś go blokuje. Czy mi się wydaje? O! Kurwa, zderzak wylatuje. Teraz jest krzywo zaś, kurwa. Kurwa, ustawić go teraz, to tu będzie katorga. Ale tu się blokuje. No. Trzeba będzie dyfuzor tu pociąć. Dobra, ale na razie tak. No w sumie jest spoko nawet teraz, tylko że on jest...
Dobrze. Skompletowałem już potrzebne elementy, narzędzia i śrubki. I mogę już tu wleźć teraz. To bym musiał na odwrót zrobić. Tutaj dać nasadkę, a na dole... Patrzcie, bo teraz kurwa nikt nie przemyślał. Z tej strony te ucho jest fajnie, bo włożę sobie śrubę na spokojnie od góry. Z tej strony już trochę kurwa gorzej. Tutaj jedyne co będę w stanie włożyć to kurwa kutasa od Szymona, mikropenisa. No ale nic. Dobrze, tutaj jak widać fajnie siedzi. A tutaj po prostu zrobimy to troszeczkę inaczej, nie? Tutaj podstawimy na odwrót. Prościej będzie mi tamto gdzieś chycić niż, yy, niż, niż na odwrót to robić. O kurwa, dostałem czymś w łeb. Niemieckie auto strzela do mnie, kurwa. Dobrze. Jest ładnie. Nie będziemy tego pchać na hama też. O, proszę bardzo. Kurwa, nie włożyłbym tego jakoś tam od tej góry. O, patrz kurwa, nie włożyłbym jednak. Jebany kurwa, ma paluszki. O, ty kurwo. Dostałem w ryj, kurwa, prawie. Siedzi. Dobrze, proszę bardzo, mamy cały kolektor ładnie jest dokręcony. A teraz specjalnie, jednak ostatni raz praktycznie widzimy białą od spodu. Mogę pokazać na tą chwilę, jak wygląda silnik. Jeszcze jest suchy, mimo że to jest B M K, ale spokojnie jeszcze, kurwa. Jeszcze jest suchy, dopiero kurwa olejem zajdzie na pewno. Kolektory wyglądają tak, są to kolektory z TurboWorksa, bez katalizatorów, ale z miejscami na sondy lambda, które będę musiał zresztą zamontować. Nie są to jakieś drogie kolektory, bo kosztują, wiecie co, sześćset złotych za obydwa. Komplet uszczelek do tego, te obejmy. No te obejmy są trochę chuja warte, tu trzeba i tak robić coś, tak my zrobiliśmy takiego, powiedzmy, Y-pipę sobie eleganckiego. Nie wygląda to źle. Mm, tutaj jest <laughs> rozpórka zrobiona przez magistra, no ja tego nie wymyśliłem, no to już trochę straszy, ale chuj, to ma działać, a nie wyglądać. W każdym bądź razie dalej mamy rura B M W. <laughs> To jest piękne po prostu. Kurwa, ten się popisał polotem i finezją. Niestety, mili państwo, ale muszę się z wami pożegnać na tej kamerce. Muszę niestety wziąć moją, bo kamerka od grubego, jak sama nazwa wskazuje, jest za gruba, kurwa, i nie wchodzi mi w uchwyt. Proszę bardzo, zobaczcie. Sami, patrz, widzisz to?